Mam problem z tymi zdjęciami. Problem polegający na tym, że nie wiem do końca, co z nimi zrobić. Chciałabym opowiedzieć Wam tutaj o nich coś więcej, pokazać je w tym filmie, jednak obawiam się, że nie mogę tego zrobić. Nie mogę tego zrobić z tego powodu, że te zdjęcia są zdjęciami ze sztuk walki, a dokładnie z gali Strike King 5, która odbyła się 30 maja w Krakowie w tym roku. I Strike King to jest federacja, która organizuje walki w kickboxingu na zasadach K1 w małych rękawicach. I wybrałam się tam, żeby robić zdjęcia. I nie mam pojęcia, jak mogę opowiedzieć o tych zdjęciach w sposób poprawny. Tak to ujmę. Wszystkie zdjęcia, jakie pokażę w tym filmie, będą zdjęciami bardzo pomniejszonymi i nie będę tutaj pokazywać zbliżeń szczegółów tych zdjęć, ponieważ te zdjęcia są drastyczne, no bo są ze sztuk walki. Nie chciałabym, żeby te zdjęcia były promowaniem czegokolwiek drastycznego. Są to zdjęcia tylko i wyłącznie pokazujące tą galę Strike Kinga i postaram się opowiedzieć o tym, jak mi się robiło zdjęcia na tego typu wydarzeniu. Zacznijmy od akredytacji. Akredytacja była przez kontakt bezpośredni, czyli trzeba było napisać do nich maila lub zadzwonić i w ten sposób dostawało się akredytację, pozwolenie na to, żeby przyjść i robić zdjęcia. Gala odbyła się w hali Cracovia, na hali Cracovii i od razu wiedziałam, że będzie ciemno. Będzie ciemno na tej gali i zastanawiałam się, jak rozegrać te zdjęcia, jak podejść pod względem sprzętu. Miałam wtedy już Z9, więc pod tym względem było trochę łatwiej. Ale jeżeli chodzi o obiektyw, to jedyny sensowny, jaki mogłam zabrać ze swojej kolekcji, to był obiektyw 24-200 4-6.3. Nie jest to obiektyw zbyt jasny, Ale innego takiego w miarę uniwersalnego zoomu nie mam, więc zabrałam to. Myślałam, żeby zabrać jakąś stałkę i bodajże wzięłam chyba 35 albo 50 1.8, ale jakoś tak na stałkach niekoniecznie mi się dobrze pracuje, więc po chwili, po dosłownie kilku zdjęciach zmieniłam obiektyw na ten 24-200. Nie było zbyt jasno, no bo 4 do 6,3, ale dało radę, po prostu dało radę. Gdybym miała, to chętnie wzięłabym wtedy 24-70 ze światłem 2.8, ale takiego obiektywu nie mam na dzień dzisiejszy, więc wzięłam to, co mam. Gdy weszłam na tą galę, gdy jeszcze te walki się nie odbywały, było przygotowanie, był ten czas przed wszystkimi walkami, zobaczyłam, że cała oprawa świetlna na tej gali jest zielona. I muszę przyznać, że byłam, no zastanawiałam się, jak to wyjdzie. Mówię, no nie, mówię, te zdjęcia z walk i zielone światło, sztuczne zielone światło, mówię, to nie będzie dobre. Na szczęście po przedstawieniu już zawodników, po wyprowadzeniu ich, po zaprezentowaniu ich, na ringu światło już zmienione zostało na zwykłą barwę, tak w miarę neutralną. Ring był dosyć dobrze oświetlony, więc pod tym względem nie było problemu ze zdjęciami. I jako foto mogliśmy podejść do samego ringu. Mogliśmy stać pod samym ringiem, oczywiście z zaznaczeniem, że nie będziemy nikomu przeszkadzać. Mogliśmy też wchodzić wyżej na sam ring, oczywiście za... Nie pamiętam, jak się to nazywa. Za tymi... No nie wiem. Ktoś mi przypomni. Nie pamiętam, jak się to nazywa, no ale już na ringu, ale za tymi linami zasłaniającymi, odgradzającymi cały ring, na których odbywały się walki. I tam też stałam przez chwilę podczas konkretnych walk przy panu, który kręcił całe to wydarzenie. Miał monopod, kamerę i nagrywał całe wydarzenie. I kilka zdjęć zrobiłam z tej wysokości, z tej perspektywy.
Kilka zdjęć dzięki temu, że właśnie miałam trochę większy zoom, trochę większą możliwość, robiłam z perspektywy trochę oddalonej od samego ringu, ale dalej w tym obszarze, gdzie te walki się odbywały. I muszę przyznać, że sporo zdjęć, które zrobiłam na tej gali, robiłam na tej ogniskowej 24 z pokazaniem, jakby z ujęciem szerszej perspektywy, z tymi linami zabezpieczającymi cały ring i gdzieś tam w środku mniejszymi zawodnikami. Takie zdjęcia też mi się bardzo podobały. Jednak zdjęcia, z którymi miałam i mam do tej pory największy problem pod tym względem, że za bardzo właśnie nie wiem, co z nimi zrobić. To są zdjęcia, które robiłam z niższej perspektywy, czyli oparłam się łokciami na ringu za tymi linami. Trzymałam aparat w górę trochę tak pod kątem i robiłam z tej perspektywy zdjęcia, plus na zakończeniu walki już kładłam aparat na ringu prawie i robiłam z tej perspektywy jeszcze zdjęcia. I to są zdjęcia właśnie z tej perspektywy, które są najmocniejsze i których wiem, że nie mogę tu pokazać. Nie mogę tu pokazać tych zdjęć, ponieważ właśnie są zdjęciami dosyć drastycznymi. I dlatego, jeżeli ktokolwiek będzie chciał obejrzeć te zdjęcia z Was, to zapraszam na mój profil na Flickrze. Link będzie w opisie tego filmu. Tam wrzucę te zdjęcia, ale dalej to jest opcja tylko i wyłącznie dla osób, które chcą zobaczyć po prostu takie zdjęcia ze sztuk walki. Mi samej ciężko się robiło te zdjęcia, ponieważ było zbyt dużo emocji. To wszystko, takie walki oglądane z trybun, <clears throat> po prostu z krzesełek gdzieś poza ringiem, dalej na ringu, dalej od ringu, są inaczej odbierane niż w momencie, kiedy patrzymy przez EVF, zoomujemy sobie na 200, na przykład w tym przypadku, i widzimy z bliska wszystko.
I przez długi czas nie miałam pojęcia w ogóle, jak ten film zrobić, jak opowiedzieć w tym filmie o tych zdjęciach. Szukałam też informacji, w jaki sposób mogę przedstawić te zdjęcia, żeby nie zszokować za bardzo tutaj na YouTubie, plus żeby YouTube mi na przykład nie zablokował tego filmu całkowicie. I tak jak mówiłam na początku, te zdjęcia będą pokazane w bardzo małych rozmiarach tutaj na tym filmie, a jeżeli macie ochotę zobaczyć je, pooglądać na spokojnie, no to na Flickrze, po prostu na moim profilu na Flickr będą te zdjęcia. Starałam się wybrać takie, które są dobre, które moim zdaniem są dobre, które mi się podobają, które oddają charakter tego wydarzenia, ale też nie wybierałam tych najmocniejszych zdjęć. Te najmocniejsze dalej mam na dysku u siebie i muszę przyznać, że samej też ciężko było mi edytować w ogóle te zdjęcia, przeglądać je, powiększać, sprawdzać, czy wszystko jest ok z tymi zdjęciami. Ciężko mi było podejść tak stricte profesjonalnie, że to są tylko i wyłącznie zdjęcia przedstawiające dany sport i ciężko mi było oddzielić te emocje, które te zdjęcia wywoływały. Więc <clears throat> tak się temat ma. I od końca maja chyba przez miesiąc nie byłam w stanie patrzeć w ogóle na te zdjęcia. Przez długi czas w ogóle nie byłam w stanie ich przejrzeć. I w momencie, kiedy już emocje trochę opadły, już spokojniej mogłam podejść do tego tematu, przejrzałam te zdjęcia, wybrałam najfajniejsze, moim zdaniem, najlepsze, poprawiłam je trochę i przeszłam już do rozmyślania o tym, jak przedstawię te zdjęcia właśnie na filmie. Ponieważ chciałam Wam tutaj opowiedzieć o tych zdjęciach. Chciałam Wam powiedzieć, jak ja sobie z tym tematem poradziłam, jaki sprzęt zabrałam, jaki obiektyw, ponieważ sama szukając informacji na ten temat, szukając informacji w internecie, gdy przygotowywałam się do tego wydarzenia, Nigdzie nie mogłam znaleźć tej informacji konkretnie, jak fotografować takie gale kickboxingu, jak do tego podejść pod względem obiektywu. I wydaje mi się, że taki uniwersalny właśnie 24-200, gdyby on był tylko na przykład 4, to by było już w ogóle super, a jakby był 2,8, czy jest taki w ogóle obiektyw? Nieważne. To by było jeszcze lepiej, ponieważ tam światło było, no kiepskie, dosyć kiepskie światło, ale na szczęście nie było zielone przez cały czas trwania tej gali. Więc jeżeli wybieracie się w ogóle, jeżeli chcecie się wybrać na tego typu wydarzenie sportowe i spróbować, no to polecam jakiś taki bardziej uniwersalny zoom, który pozwoli zrobić i szersze ujęcia, szerszą perspektywę i kilka zbliżeń, które to wywołają większe emocje. To jest pewne, ponieważ jak pokazuję komuś te zdjęcia, oczywiście komuś, kto chce je zobaczyć, mam kilka na telefonie, to wszyscy mówią: wow, nie chcę tego więcej widzieć. <laughs> Więc tak się sprawa miewa. Z perspektywy czasu cieszę się, że spróbowałam fotografii tego typu, czyli fotografii sportowej sztuk walk. Czy pójdę za rok na kolejną galę Strike Kinga? Nie wiem. Może będę chciała iść jeszcze na jakieś inne sztuki walki, ale na przykład na treningi. Też nie wiem. Cieszę się, że spróbowałam, cieszę się, że jest to już za mną i nie wiem, czy podejdę emocjonalnie inaczej na kolejnej takiej gali, jeżeli na taką galę kolejny raz się właśnie wybiorę. Więc fotografia sportowa w moim przypadku to nie tylko piłka nożna, rugby, to też był na razie jeden przypadek takich sztuk walk, które były po prostu ciężkie emocjonalnie do tego, żeby te zdjęcia zrobić i żeby być tak blisko tego wszystkiego, żeby widzieć tą siłę, tą determinację, tą chęć walki na tej gali, na tych konkretnych walkach, żeby to oglądać i żeby to jeszcze sfotografować z bliska po prostu.
Więc tak ten temat wygląda. I chyba już więcej nic nie jestem w stanie dodać do tego tematu. W opisie tego filmu jest link do Flickra mojego. Jeżeli macie ochotę, jeżeli czujecie się na siłach, to zapraszam, możecie sobie tam kliknąć, pooglądać te zdjęcia. Jeżeli nie, no to nie. To przesuńcie dalej, oglądajcie zupełnie co innego. I widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!